Ten psalm dla wyzdrowienia, gdy lekarze już się poddali. Kiedy lekarze są bezsilni, Bóg podnosi z łóżka. Ten psalm, który jest czytany dla uzdrowienia duszy i ciała. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj zwracam się do każdego z was nie tylko jako pastor, ale jako ktoś, kto wie, czym jest ból. Kto stał przy łóżku, gdy bliscy wpatrywali się w sufit pustymi oczami? Kto trzymał cię za rękę, gdy kroplówka kapała w ciszy, a lekarze mówili, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy. A jednak mężczyzna wciąż oddychał. Wciąż walczył. Wciąż żył. Dlaczego? Ponieważ lekarze nie mają ostatniego słowa. Maszyny nie mają ostatniego słowa. Nawet diagnoza nie ma ostatniego słowa. Bóg ma ostatnie słowo. Psalm, który dziś przeczytamy, nie jest zwykłą modlitwą. To wołanie serca, to oddech wiary, to świadectwo, że Bóg nie odchodzi od chorych. Pochyla się nad nimi. Delikatnie ociera pot z ich czoła, wzmacnia ich duszę i podnosi ich ciało. To właśnie Psalm czterdziesty. A jeśli ty lub twoi bliscy jesteście w trudnej sytuacji, jeśli diagnoza jest straszniejsza niż noc, jeśli ból nie pozwala ci zasnąć, jeśli nadzieja topnieje, ten psalm jest dla ciebie. To nie jest magiczna formuła. On jest żywą wodą. Jeśli jesteś spragniony, on cię ugasi. Jeśli jesteś słaby, on cię wzmocni. On nie jest obietnicą natychmiastowego cudu, ale zapewnieniem, jestem z tobą, moje dziecko. Nie opuszczę cię. Proszę cię teraz, nie tylko słuchaj. Otwórz swoje serce. Złóż swoje obawy u stóp Pana. Powiedz Mu, nie rozumiem, ale wierzę. A wtedy każdy werset tego psalmu stanie się nie tekstem, ale działaniem. Nie tylko linią, ale światłem. Nie tylko starożytną poezją, ale lekarstwem, które przenika głębiej niż jakakolwiek pigułka. Czy jesteś gotowy? Otwórzmy więc razem Psalm czterdziesty. I pozwólmy mu przemówić do nas tak, jak tylko kochający Ojciec potrafi. Tekst psalmu. Błogosławiony, kto myśli o ubogim, w dzień utrapienia Pan go wybawi. Pan go ochroni i zachowa jego życie, błogosławiony jest na ziemi i nie wydasz go woli jego wrogów. Pan wzmocni go na łożu jego choroby, zmienisz całe jego łoże w jego chorobie. Powiedziałem, Panie, zmiłuj się nade mną, uzdrów duszę moją, bo zgrzeszyłem przed Tobą. Moi wrogowie mówią o mnie złe rzeczy, kiedyż umrze, a imię jego zginie?
A jeśli ktoś przychodzi do mnie, mówi kłamstwa, jego serce składa w nim nieprawdę, a kiedy wychodzi, mówi. Wszyscy, którzy mnie nienawidzą, szepczą między sobą przeciwko mnie, knując zło przeciwko mnie. Dopadła go śmiertelna choroba, położył się i już nie wstanie. Nawet człowiek, który jest ze mną w pokoju, na którym polegałem, który jadł mój chleb, podniósł piętę przeciwko mnie. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną i podnieś mnie, a ja im odpłacę. Z tego wiem, że jesteś mi przychylny, jeśli mój wróg nie zatriumfuje nade mną. Ale Ty podtrzymałeś mnie w mojej prawości i postawiłeś mnie przed Twoim obliczem na wieki. Niech będzie błogosławiony Pan, Bóg Izraela, od wieków aż na wieki. Amen, amen. Moi przyjaciele, wielu ludzi odczytuje Psalm czterdzieści jako tekst o miłosierdziu. I rzeczywiście, zaczyna się od tego, że Bóg błogosławi tych, którzy myślą o biednych. Ale jeśli spojrzymy głębiej, zobaczymy, że nie jest to tylko pouczenie o dobrych uczynkach. Jest to psalm o bólu, chorobie, zdradzie i o mocy Boga, która jest silniejsza niż jakakolwiek diagnoza. Błogosławiony, kto myśli o ubogich. Kiedy modlimy się tym psalmem, Bóg przypomina nam, nie jesteś sam. On nie tylko wspiera tych, którzy pomagają innym, On sam przychodzi ci z pomocą, gdy stajesz się niedołężny. Nie ma znaczenia, ile sił ci pozostało. Ważne jest, komu powierzasz ostatnie krople tej siły. Psalmista mówi dalej, Pan będzie go strzegł i zachowa jego życie. Usłysz to dziś w swoim sercu, Bóg nie tylko obserwuje twoje cierpienie. On jest w nie zaangażowany. On chroni twoje życie. I nawet jeśli lekarze nie są zadowoleni, nawet jeśli wyniki badań są złe, a rokowania fatalne, to nie koniec. Odmienisz całe jego łoże w jego chorobie. Zauważmy, nie tylko przyniesie ulgę, ale zmieni samo łóżko. Oznacza to, że Pan interweniuje w najbardziej intymnych, ukrytych, fizycznie trudnych okolicznościach. On nie jest Bogiem niedzielnych nabożeństw. On jest Bogiem sali szpitalnej. Bogiem kroplówki. Bogiem bezsennej nocy. Bogiem ciszy, w której słychać bicie własnego serca. To tam mówi, jestem blisko. Dawid, autor psalmu, wyznaje, zgrzeszyłem przed Tobą. I to jest kluczowy punkt. Czasami choroba to nie tylko fizyczne cierpienie. Niesie ze sobą duchowe wołanie, wezwanie do pokuty. Nie twierdzimy, że każda chora osoba jest grzesznikiem. Ale każdy cierpiący ma możliwość zbliżenia się do Boga. Czasami to właśnie ból sprawia, że nasze modlitwy stają się prawdziwe. Psalmista opisuje zdradę, złość, wyśmiewanie, a nawet kłamstwa, wszystko to na tle choroby. Jakże to znajome.
Kiedy ktoś jest chory, często to nie ci, którzy wspierają, ale ci, którzy oskarżają. Kto powie, to karma, to jego własna wina, gdzie jest twój Bóg? I właśnie w takich chwilach psalm ten staje się kotwicą. Przypomina nam, nawet jeśli człowiek, który jest ze mną w pokoju, podniósł piętę przeciwko mnie, Ty, Panie, podnieś mnie. O to właśnie chodzi. Tak, ludzie mogą zdradzić. Ale Bóg tego nie zrobi. Podniesie nawet wtedy, gdy wszyscy się odwrócą. Przywróci nawet wtedy, gdy nadzieja umrze. Ochroni, nawet gdy leżysz i nie możesz się ruszyć. Zwróć uwagę na wyrażenie odpłacę im. Nie chodzi tu o zemstę. Chodzi o Bożą sprawiedliwość. On nie pozostawi łez, cierpienia i bólu bez odpowiedzi. Ale odpłata nie zawsze jest karą. Czasami jest to cud. Czasami jest to przywrócenie. Czasami jest to siła, która przychodzi po słabości. I to, przyjaciele, jest prawdziwe świadectwo. A potem jest niesamowicie potężny werset. Podtrzymałeś mnie w mojej uczciwości i postawiłeś mnie przed swoim obliczem na zawsze. Oznacza to, że Bóg nie tylko uzdrawia na jakiś czas. On zmienia status. Przywraca godność. Kładzie człowieka nie na łóżku, ale przed swoim obliczem. Tak jak król umieszcza bliżej tronu, tak Pan przywraca chorą osobę. A oto punkt kulminacyjny. Niech będzie błogosławiony Pan, Bóg Izraela, od wieków aż na wieki. Amen, amen. To nie jest tylko koniec modlitwy. To ostatni akord, jak oklaski po symfonii. To wdzięczność Bogu, który był, jest i będzie, i który nie wycofuje się z naszego cierpienia, ale wkracza w nie, aby je przemienić. Przyjaciele, jeśli czytacie to ze łzami w oczach, wiedzcie, że jesteście słyszani. Jeśli nie masz energii, by się modlić, otwórz Psalm czterdzieści i przeczytaj go na głos. Niech każde słowo będzie twoją modlitwą. Niech każdy werset będzie kroplą nadziei. Pan żyje. Pan uzdrawia. Psalm czterdzieści nie jest legendą, jest obietnicą. Drodzy, proszę was teraz, abyście się zatrzymali. Zatrzymajcie się, nie fizycznie, ale wewnętrznie. Zatrzymajcie się sercem. Właśnie przeszliśmy z wami przez głębię psalmu, w którym każdy werset brzmi jak modlitwa człowieka na krawędzi. To nie jest teoretyczne kazanie. To nie jest teologiczna lekcja. To jest lekarstwo. I jak każde lekarstwo, aby zadziałało, musi być przyjmowane wewnętrznie. Trzeba je przyjąć, a nie tylko usłyszeć. Nie tylko zrozumieć, ale i zaufać. Bądź szczery, ile razy spotkałeś się ze stwierdzeniem nic nie możemy zrobić?
Ile razy słyszałeś od lekarzy, nawet tych najbardziej życzliwych, wszystko zależy od organizmu, tylko cud. I w tych momentach, kiedy nauka się poddała, kiedy rodzina jest zmęczona, kiedy w środku robi się ciemno jak w opuszczonym domu, to właśnie w tych momentach Bóg mówi, teraz jestem. On się nie spieszy. On się nie spieszy. Nie wchodzi do pokoju krzycząc. Wchodzi, gdy wszyscy już odeszli. Kiedy pozostaje tylko oddech, samotność i ostatnia nadzieja. Spójrz na Psalm czterdzieści oczami człowieka, który leży. Który już nie walczy, ale po prostu czeka. Każda linijka jest wyznaniem. Ty, Panie, zmienisz moje łoże. Nie tylko uzdrowi, ale je odmieni. Ponieważ czasami Bóg nie tylko wyrywa nas z choroby, On w nią wchodzi. I czyni z niej sanktuarium. Sprawia, że szpital staje się miejscem Jego obecności. Sprawia, że słabość staje się okazją do cudu. Sprawia, że słabość staje się okazją do siły. Widziałem to. Może ty też to widziałeś. Starsza kobieta, której powiedziano, że nie dożyje poranka, następnego dnia siedziała z modlitewnikiem w rękach. Nastolatek, u którego zdiagnozowano czwarte stadium choroby, został pastorem. Matka leżąca nieprzytomna nagle otworzyła oczy i wyszeptała, widziałam go. To nie są bajki. To nie są iluzje. To rzeczywistość dla tych, którzy wierzą. Ponieważ Psalm czterdzieści nie jest tylko o Dawidzie. Jest o tobie. Jest o tobie. To twój list do Boga. Tylko ktoś inny napisał go pierwszy, więc nie będziesz zdezorientowany, gdy twoja ręka zacznie się trząść. Bóg nie zostawia przykutych do łóżka. Nie omija słabych. Nie traci tych, którzy już zostali spisani na straty. Patrzy na chorych i mówi, widzę cię. A potem ich podnosi. Czasami ciało. Czasami ducha. Czasami na wieczność. A jeśli słuchasz teraz tego kazania, leżąc w łóżku i nie wstając z niego przez wiele dni, wiedz jedno, nie jesteś zapomniany. Nie poddałeś się. Nie przegrałeś. Psalm czterdzieści mówi, że Pan cię zachowa. To niekoniecznie oznacza, że jutro wstaniesz i pobiegniesz. Czasami zachowanie jest procesem. Czasami jest to cierpliwość. Czasami jest to powrót siły po jednej kropli na raz. Ale każda kropla pochodzi od Boga. I nie jesteś sam. W drugiej części ty i ja odkryjemy głębiej, dlaczego Bóg pozwala na chorobę i dokładnie w jaki sposób zamienia cierpienie w uzdrowienie duszy. Ponieważ ból cielesny to dopiero początek rozmowy, którą prowadzi Bóg. A jeśli jesteś gotowy, będziemy kontynuować tę podróż razem.
Bracia i siostry, gdyby możliwe było pozbycie się bólu jednym pstryknięciem palców, czy nie zrobilibyśmy tego? Czyż nie modlimy się do Boga właśnie o to, aby ból odszedł, aby ustał, abyśmy cieszyli się łatwym, beztroskim zdrowiem, którego wcześniej nawet nie docenialiśmy? Wołamy, Panie, zabierz to, ale On milczy. Albo tak nam się wydaje. Ale pozwól, że coś ci powiem, milczenie Boga nie jest Jego nieobecnością. To Jego głębia. W naszej refleksji nad Psalmem czterdzieści chcę, abyśmy szczerze spojrzeli na pytanie, które dręczy wielu. Dlaczego Bóg pozwala na choroby? Dlaczego cierpi? Dlaczego właśnie ten, kto wierzy, kto się modli, kto pomaga innym, kończy w łóżku, z kroplówką, w cieniu śmiertelnej diagnozy? A psalm mówi, rzekłem, Panie, zmiłuj się nade mną, uzdrów duszę moją, bo zgrzeszyłem przed Tobą. Widzisz? Ból otwiera drzwi do pokuty. Dawid nie mówi, jestem chory i to niesprawiedliwe. Mówi, jestem chory i jestem w potrzebie. Nie tylko tabletek. Nie tylko wezwania lekarza. Potrzebuję łaski. Boimy się do tego przyznać. Boimy się nawet powiedzieć sobie, jestem słaby. Ale to właśnie w tej słabości, w tym wyznaniu, Bóg zaczyna działać. Moc Boga nie tkwi w sukcesie, karierze czy wysportowaniu. Spełnia się ona w słabości. Kiedy się kładziesz, nie masz wyboru. Nie możesz kontrolować, nie możesz uciekać, nie możesz się rozpraszać. Jesteś sam na sam ze swoją duszą. I jeśli w tym momencie powiesz, Panie, oto jestem, nie maska, nie rola, nie tytuł, ale po prostu istota ludzka, grzesząca, cierpiąca, mająca nadzieję, wtedy przychodzi światło. Nie zawsze natychmiast, ale zawsze wiernie. Psalm ujawnia kolejną głęboką prawdę. Choroba obnaża nie tylko duszę, ale także ludzi wokół nas. Posłuchaj tego, nawet człowiek, który jest ze mną w pokoju, podniósł piętę przeciwko mnie. Jakże bolesne jest, gdy leżąc tam, ktoś, o kim myślałeś, że jest ci bliski, odchodzi, zapomina, zdradza cię. Ale Boża łaska jest również w tym. On nie tylko uzdrawia ciało. On uzdrawia środowisko. Oczyszcza pole twojego życia z niepotrzebnych powiązań. Pokazuje ci, kto tak naprawdę jest tam nie dla zysku, nie dla zdrowego, odnoszącego sukcesy ciebie, ale dla prawdziwego, słabego, zależnego Boga. Bóg używa choroby, aby nauczyć nas nie tylko cierpliwości, ale także zaufania. Ponieważ wiara nie jest uczuciem.
To decyzja. To coś, co wybierasz, nawet gdy twoje ciało odmawia posłuszeństwa, nawet gdy wszystko boli, nawet gdy strach uderza w twoją klatkę piersiową. To właśnie w takich chwilach możesz powiedzieć: wierzę, Panie, że nie opuścisz mnie. Że choćbym szedł przez dolinę cienia śmierci, Ty jesteś ze mną. Tak, chcemy wyzdrowieć. Tak, modlimy się o uzdrowienie ciała. Ale wiesz, co czyni Psalm czterdziesty wyjątkowym? Nie przeciwstawia on tego, co cielesne, temu, co duchowe. Pokazuje, że prawdziwą chorobą jest choroba duszy. A kiedy dusza zostaje uzdrowiona, kiedy powraca do Boga, kiedy zostaje oczyszczona z pychy, urazy, narzekania, wtedy ciało zaczyna się podnosić. Czasami całkowicie. Czasami częściowo. Czasami do takiej miary, jaka jest niezbędna do wypełnienia przeznaczenia. I to jest najważniejsze. Uzdrowienie nie zawsze wygląda tak, jak sobie to wyobrażamy. Czasami nie jest to bieganie po stadionie, ale po prostu wzięcie głębokiego oddechu. Czasami nie jest to wyjście ze szpitala, ale pokój w sercu. Czasami nie jest to pozbycie się objawów, ale ponowne połączenie się z Bogiem. I wtedy, nawet pozostając chorym, człowiek staje się żywy. A być żywym to być z Bogiem. W następnej, ostatniej części porozmawiamy o najważniejszej rzeczy, co robić dalej. Jak żyć, jeśli wyzdrowienie jeszcze nie nadeszło? Albo jeśli już nastąpiło, ale nie chcesz wracać do starego, pustego życia? Zastanowimy się, jak wykorzystać doświadczenie choroby, by stać się błogosławieństwem dla innych. Aby każdy dzień twojego życia, po tym mroku, mógł być wypełniony światłem. Nie wyłączaj się, nie odpuszczaj tego wątku. Dochodzimy do najważniejszej rzeczy. Drodzy, doszliśmy do ostatniego etapu naszych rozważań nad Psalmem czterdziestym. Przemierzyliśmy z wami drogę od bólu do wiary, od pytania dlaczego ja? Do odpowiedzi dlaczego jest mi to dane? A teraz, gdy światło Bożego pocieszenia zaczęło przenikać najciemniejsze zakamarki twojego serca, proszę cię, nie zatrzymuj się. Ponieważ podróż z Panem nie kończy się wraz z wyzdrowieniem. Ona dopiero się zaczyna. Pismo Święte mówi, ale Ty podtrzymałeś mnie w mojej prawości i postawiłeś mnie przed swoim obliczem na zawsze. To nie jest tylko wyjście z kryzysu. Jest to nowe powołanie. Kiedy Bóg podnosi cię z łoża choroby, nie przywraca cię do starego życia. On daje ci nowe. Stawia cię przed sobą. A to oznacza, że jesteś teraz świadkiem. Nie ofiarą. Nie pacjentem.
Nie tylko odzyskaną osobą. Jesteś świadkiem łaski Bożej. Więc teraz pytanie brzmi, co zamierzasz z tym zrobić? Czy zamierzasz milczeć? Ukrywać się? A może staniesz się tym, przez którego Bóg daje nadzieję innym? Uświadom sobie, twoja podróż może być odpowiedzią dla tych, którzy właśnie wchodzą do tej doliny. Którzy się boją. Którzy wątpią. Którzy leżą na oddziale i myślą, po co dalej żyć? A ty możesz być tym, który tam wejdzie, nie z wyrzutem, ale ze zrozumieniem. Kto powie, ja też tam byłem. I wiesz co? Bóg mnie wyciągnął. Ciebie też wyciągnie. Nie musisz zostać kaznodzieją. Nie musisz znać się na teologii. Wystarczy być żywym przykładem. Pokazać swoją postawą, pokojem w oczach, cierpliwością, wdzięcznością, że uzdrowienie nie zawsze oznacza brak choroby. Uzdrowienie to obecność Boga. Wewnątrz. Na zawsze. Wiem, że to nie jest łatwe. Chcemy zapomnieć o cierpieniu. Zamknąć ten rozdział. Udawać, że nigdy się nie wydarzyło. Ale wiesz, dlaczego Bóg dopuszcza ból? Ponieważ w nim odnajdujemy autentyczność. A tej autentyczności nie da się zapomnieć. Nie można jej wymazać. Staje się częścią twojej historii. Twojej służby. Twoim darem dla innych. Jeśli kiedyś leżałeś na łóżku choroby, a teraz stoisz na nogach, idź tam, gdzie leżą inni. Usiądź obok nich. Bądź cicho. Potrzymaj ich za rękę. Przeczytaj Psalm czterdziesty. Nie jako wykład, ale jako wyznanie. Ponieważ dla kogoś będziesz ostatnią rzeczą, której musi się trzymać, aby nie utonąć. Bóg przemówi przez twoje współczucie, przez twoje doświadczenie, przez twoje żywe świadectwo. A jeśli sam jeszcze nie wstałeś, jeśli twoje ciało jest nadal słabe, jeśli twoja diagnoza się nie zmieniła, nie myśl, że jesteś bezużyteczny. Jesteś potrzebny. Nawet w słabości. Nawet w ciszy. Twoja wiara jest teraz głośniejsza niż tysiąc słów. Twoje zaufanie Bogu w chorobie jest kazaniem, które słyszy niebo. Pewnego dnia ktoś powie, przetrwałem, bo widziałem, że się nie poddał. Drodzy, Psalm czterdzieści nie jest tylko o Dawidzie. Chodzi o każdego, kto cierpi, a mimo to mówi, Panie, wierzę. Jest o każdym, kto milczy pod kocem bólu, ale w duszy woła, Ty jesteś ze mną.
Chodzi o każdego, kto wie, że nawet jeśli całe moje ciało odmówi, moja dusza będzie z Panem. A On nie zapomni. On podniesie. On wzmocni. Pozwoli ci żyć, jak nigdy wcześniej. Więc dzisiaj, kiedy kończę to kazanie, nie żegnam się z tobą. Mówię, wstań i idź. Nawet jeśli nie nogami. Niech to będzie z twoim sercem. Niech to będzie wewnątrz. Wstań i bądź światłem. Bądź odpowiedzią. Bądź żywym psalmem dla tych, którzy zapomnieli, że Bóg wciąż przemawia. Błogosławię każdego, kto słuchał, kto się modlił, kto uwierzył. Niech słowa tego psalmu będą nie tylko dźwiękiem, ale początkiem nowego rozdziału twojego życia. I niech ten rozdział będzie napisany ręką Boga. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.